Kaczki krzyżówki to gatunek dzikiego ptactwa, które świetnie zadomowiło się w przestrzeni naszych miast. Białystok jest tego doskonałym przykładem. Wystarczy wybrać się na spacer w okolice Teatru Dramatycznego lub Rzeki Białej w centrum miasta, by spotkać stado krzyżówek. Jak wyjaśnić to zjawisko? Czy ptaki naprawdę czują się bezpiecznie w centrum miasta? Czy powinniśmy je dokarmiać?
Po prostu zimą w miastach cieki nie zamarzają i dlatego krzyżówki się gromadzą. Zimą ptaki zmniejszają swój dystans ucieczki. Latem te same ptaki, te same osobniki będą płochliwe. Zimą nawet potrafią jeść z ręki. To jest podyktowane tym, że po prostu otrzymują tu pożywienie i dlatego mniej się boją. W tym roku prowadzimy taką akcję, liczymy wszystkie ptaki wodno-błotne zimujące na Nizinie Północno-Podlaskiej, na Pojezierzu Augustowskim i na Pojezierzu Ełckim. I z naszych badań wynika, że ponad 90% wszystkich zimujących ptaków wodno-błotnych to są krzyżówki właśnie. Poza tym to są jeszcze nurogęsie, łabędzie nieme, łabędzie krzykliwe, kilka innych gatunków kaczek, ale te sporadycznie są spotykane. W Białymstoku potrafi zimować nawet 2000 krzyżówek. Jedno z tych większych zimowisk to jest przy Teatrze Dramatycznym, drugie na przykład przy oczyszczalni ścieków. Jesienna wędrówka krzyżówek trwa aż do grudnia, a wiosenna rozpoczyna się już w lutym. Więc teraz obserwujemy takie zjawisko rozlatywania się tych osobników, które zimują w mieście. Trwają toki, czyli gody ptaków, łączą się w pary. Ponieważ zagęszczenie ptaków w mieście zimą jest tak duże, dlatego mają one problemy ze zdobyciem pożywienia. I z tego też względu warto je dokarmiać. Oczywiście robić to z głową. Nie powinniśmy im dawać spleśniałego chleba, ciemnego pieczywa. Najlepiej, żeby to było białe, rozdrobnione pieczywo, wysuszone, ewentualnie jakieś gotowane warzywa. Jeżeli chodzi o krzyżówkę, to jest dosyć pospolity gatunek, więc nie wymaga jakiejś tam ochrony. Niemniej jednak prowadzimy różne akcje edukacyjne, które mają uświadamiać ludziom na przykład, jak prawidłowo dokarmiać ptaki.
Okazuje się więc, że idąc do pracy albo na zakupy znaną sobie ulicą lub parkiem możemy dostrzec ciekawe zjawisko przyrodnicze. Warto bowiem pamiętać, że nasze miasta zamieszkane są nie tylko przez ludzi, ale i przez zwierzęta, dlatego musimy nauczyć się je dostrzegać i harmonijnie z nimi żyć.
Rozpoczęła się 11. edycja konkursu na zbiórkę surowców wtórnych. Organizatorem akcji realizowanej w ramach projektu Czysty Powiat, Czysta Ziemia jest Starostwo Powiatowe w Białymstoku. Konkurs skierowany jest do uczniów szkół podstawowych i gimnazjalnych z terenu powiatu białostockiego i od lat cieszy się dużym zainteresowaniem młodzieży.
Zaangażowaliśmy się w działania ekologiczne, ponieważ uważamy, że dzieci najszybciej nauczą się tego, przekażą rodzicom. No i w życiu przyszłym będą proekologiczne takie właśnie rozwiązania stosować. Zbieramy surowce, dlatego że to jest łatwo przeprowadzić, bo dzieci zbierają na sztuki, my to później liczymy w sztukach i kto najwięcej nazbiera, otrzymuje nagrodę. W ubiegłym roku mieliśmy dziesięciolecie naszej akcji. Akcja się nazywa Czysty Powiat, Czysta Ziemia, Zielona Akcja w powiecie białostockim. I przez te 10 lat żeśmy zliczyli, że dzieci zebrały w sumie około 5 200 000 sztuk opakowań. To jest butelek szklanych, butelek plastikowych i puszek. To jest bardzo dużo. Jest to bardzo dużo i my cieszymy się, że to wszystko nie trafia na śmietnisko, tylko trafia do recyklingu.
W ubiegłorocznym konkursie zwyciężyła Patrycja Fiedosiuk, uczennica szkoły podstawowej w Studziankach, która zebrała prawie 53 tysiące sztuk opakowań.
To się zaczęło od pierwszej klasy i co roku zbierałam opakowania, brałam udział w tym konkursie. Najczęściej były to butelki typu PET, a także puszki, czasami jeszcze opakowania szklane. Zawsze pomagała mi rodzina, bo wiadomo, że sama bym tyle nie uzbierała. Szczególnie mój młodszy brat był w to zaangażowany i chociaż ma dopiero 6 lat, to też to polubił. I myślę, że kiedyś, kiedy ja pójdę do gimnazjum, też będzie brał udział w tym konkursie. Wszyscy mi pomagali, wszystkie ciocie, wujkowie i właśnie dzięki temu udało mi się tyle uzbierać.
Szkoła działania ekologiczne prowadzi od kilkunastu dobrych lat. W sumie zaczęło się to być może od takiej głośnej akcji Sprzątanie Świata. Akcja ta trwa już lat kilkanaście i mniej więcej w tym samym czasie pojawiła się właśnie prowadzona przez Starostwo Powiatowe akcja selektywnej zbiórki odpadów. I chyba od początku, czy tam od drugiego roku, czyli od dobrych 9, może 8 lat uczniowie naszej szkoły w tej akcji uczestniczą. No i sukcesami, bo od 3-4 lat chyba zajmujemy czołowe miejsca.
Ogłoszenie wyników konkursu oraz wręczenie nagród będzie miało miejsce w czerwcu bieżącego roku w Parku Krajobrazowym Puszczy Knyszyńskiej. Konkurs na zbiórkę surowców wtórnych jest częścią akcji mającej na celu edukację ekologiczną dzieci i młodzieży. W jej ramach organizowane były m.in. szkolenia i wycieczki do zakładu utylizacyjnego.